I dojechaliśmy Bonifacio. Piękne wapienne skały już się zaczynają. Zaraz tutaj gdzieś będziemy musieli zaparkować. Z parkingu piękny widok Cytadeli. A my ruszamy w prawą stronę w kierunku wyjścia z Bonifacio. I dokładnie tutaj, tyle od stacji. Nawet jest wyraźny znak. Dzisiaj zwiedzimy dokładnie te wszystkie miejsca, które przy wycieczce z łodzią odwiedziliśmy od strony morza, a dzisiaj zwiedzimy je od strony lądu. Kuniu, czekasz na pana? Tu z krzaku wyłaniamy się na pierwszy punkt widokowy. Taka mała plażyczka. Cisza, spokój, ani żywej duszy. W końcu jest 31 styczeń. Taka okolica. Kawałek trzeba dojść. W oddali Bonifacio. Druga strona portu. Normalnie nawigacja pokazywała mi, że muszę zawrócić tą samą ścieżką, którą przyszedłem, ale na końcu tej plaży, na drugim końcu zobaczyłem ścieżkę. Jak widzicie, pnę się teraz w górę. Oj, chyba mknę w nieznanym kierunku, bo trasa prowadzi mnie tam, a ścieżka, z której zszedłem, jest tutaj w dole. Widzę taki kamienny szlak. O, tutaj. Teraz tym zawijasem zakręciłem i cały czas lecę w górę. Żeby się nie okazało zaraz, że z tamtej plaży nie było przejścia tutaj. No i tutaj zbliżamy się do rozdwojenia dróg. Zgodnie z nawigacją pójdziemy w lewo, a tędy będziemy wracać. Tu jakieś ładne obmurowane wejście. To musiały być wrota do czyjejś posiadłości, ale jak widzicie, las i trochę gruzu. Wieki temu. I tu docieramy do pięknego punktu widokowego. Widać pięknie cieśninę Bonifacio tutaj od tej strony. Wlot do portu. Całe miasto na skale. Pięknie. I port w oddali.
Zbliżamy się do latarni morskiej Madonetta. Już z daleka tutaj widzę, że trwają jakieś prace. Tak, rzeczywiście trwają tu jakieś prace. Z daleka widać koparkę. Ale jacyś ludzie się tam zbliżają z plecakami. Wyszedł do nich naprzeciwko, widzę robotnik. I chyba nie można zwiedzić tutaj terenu. No tak, widzę państwo z plecakami też nie udało im się wejść. Więc ja idę dalej do następnego punktu wycieczki. Ścieżka prowadzi tutaj brzegiem klifu. Zaraz gdzieś tutaj powinna być jaskinia Stragonato, która już jak pływasz łodzią, niestety jest zamknięta, bo się osuwa na dół i zwalają się kamienie na ludzi. Kiedyś można było nią wpłynąć. Tutaj myślę, że ona się gdzieś właśnie w tym miejscu znajduje. I można wpłynąć w prawo do groty i jest taka dziura, że widać niebo przez dziurę w kształcie Korsyki.
To było silniejsze ode mnie. Mimo silnie wiejącego wiatru musiałem wystartować dronem. I co się okazało? Stałem dokładnie nad jaskinią Stragonato, mając tylko takie przeczucie.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
Chociaż dron powinien lecieć prosto w moim kierunku, wiatr znosił go trochę w lewą stronę. Cieszę się jednak, że nie runął w dół, bo raczej nie odważyłbym się na skok za nim z około 50-metrowego klifu.
Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
Będąc już nad lądem, postanowiłem jeszcze odnaleźć otwór w skale. Tym razem zajrzeć do niego od zewnętrznej strony, oczywiście za pomocą drona.
The laughter, I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Udało się wylądować. Dron nie runął na dół, ale do dziury w skale się nie zbliżam. Idę dalej szlakiem. Chodź, mój towarzyszu. Nie chcę, żeby mi Roki spadł. Nie chce mi się też go wiązać. I w ogóle nie chce mi się ryzykować, żeby tam zaglądać. Widać było, że to nieogrodzone. W takich krzakach. Więc tak naprawdę nie wiadomo, kiedy postawisz nogę i możesz być już w dole. Z lewej strony morze i nieodległa Sardynia. A tutaj po prawej już mamy przepiękne góry korsykańskie. I dobrze, że mamy trochę chmurek. Słońce czasami się za nimi chowa, bo naprawdę potrafi przypiec nawet w styczniu. O, i tutaj w tą zatoczkę też wpływaliśmy przy wycieczce łodzią. Chodziło właśnie o te stalagmity, stalaktyty, które naprawdę osiągają ogromne rozmiary, o czym wspominam na filmie właśnie z łódką. Wpływa się tutaj do tej zatoczki, jest to też jakaś atrakcja, właśnie mówią o tych stalagmitach, stalaktytach, o ich pochodzeniu, o ich wieku i rozmiarach i tak dalej. Znowu zejście ze ścieżki. I kusi mnie bardzo, co tam się znajduje. I taka to ścieżka, która zamienia się w rzeczkę. I uwaga, bo ona spada właśnie tam. Więc dalej nie jest już ona ścieżką. Muszę uważać na Rokiego, żeby mi tam nie skoczył. Trzymam go. Chodź, Roki. Jesteśmy.
I'm in a trance, spinning out of control.
Mógłbym w zasadzie zrobić sobie już tutaj piknik, ale wiatr mocno hula, zresztą pewnie słyszycie. A my idziemy właśnie tam. Plaża Zatoczka Fazzio. Kolejny punkt naszej pięknej wycieczki. Plaża Fazzio. Tutaj, jak widzicie, opuszczone budynki już od wielu lat. Musiało tu kiedyś bardziej tętnić życiem. Nie wiem, czy ktoś tutaj sprząta te algi morskie, żeby w sezonie letnim było tu elegancko, że tak powiem. Ale morze ma piękny kolor, nawet zimą. Piękna plaża Fazzio w takiej dolince między skałami. Dokładnie tam za mną tą cieśninką pomiędzy tymi dwoma skałami pływa statek, opływa w koło i wypływa tą drugą stroną.
Don't know what this dance is, but it Least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days
Ścieżka prowadzi tam, a tutaj jeszcze piękny widok. O tak, tamtędy wpływa łódź, a tędy wypływa.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
I przepiękna plaża Fazzio też już za nami. Za chwilę się zbliżymy do połowy wędrówki. Jeszcze nie doszliśmy. Z tego, co mi pokazuje tutaj zegarek. Tutaj w dole już zbliżamy się. Jesteśmy. Plaż Paragon. Plaża Paragon. Informacja została zdarta. Tutaj. Albo zabrał ją wiatr. Alg morskich strasznie tutaj wywaliło. Raczej jak nie pozbierają tego do lata, to nici z przyjemnego plażowania. Grzęzną prawie nogi. Dobrze, że nie cuchnie tutaj, bo czasami właśnie jak te algi już zaczynają gnić, no to możecie sobie tylko wyobrazić, jaki zapach się z tego wydobywa. Rokiemu jak widać pasuje. Jak na mięciutkim dywanie sobie popieprza. Bym sobie zjadł. Albo na tej skałce tutaj. Idę zobaczyć z tyłu, bo gdyby przyszli jacyś ludzie, żeby Roki ich nie zaatakował. Tutaj już widzę, jest tragedia. Już można ugrząść. Rozłożyłem się pięknie do pikniku na plaży. I co się okazało? Że zgubiłem trójnóg do telefonu. I co? Jest tutaj. 50 metrów od plaży. No i dopiero w takim miejscu zrobiłem sobie piknik. Nie jest zbyt uroczo, ale zawsze. Już zgłodniałem. Pierwsze 700 ml wypił Roki wody. Strasznie mu się pić chciało, chociaż pił wcześniej gdzieś w jakichś kałużach albo potoczkach małych jak płynęły. A teraz kolej na mnie.
A teraz takie małe info dla Ciebie, drogi widzu, widzko. Jeżeli spacerujesz po korsykańskich szlakach w zimowym okresie, no to nie zapomnij wziąć czegoś odblaskowego. Roki też ma na sobie moją wprawdzie do biegania, ale jednak odblaskową opaskę, żeby był widoczny z daleka. Okres zimowy to okres polowań na Korsyce, więc dzisiaj nie słyszałem wystrzałów, o dziwo, ale trzeba uważać. Przezorny zawsze ubezpieczony. Co by nie było, nawet myśliwi właśnie jak idą na polowanie, to zakładają kamizelki odblaskowe, żeby jeden drugiego nie trafił. Więc tak jak mówiłem, bezpieczeństwo przede wszystkim. No i co? Woda. Woda. Nie daj się zwieść, że jest zima, że jest styczeń, że w cieniu jest chłodno i zimno, że wilgotne powietrze. Jeżeli wejdzie słońce, naprawdę możesz wypocić hektolitry potu, płynów, których potrzebujesz i musisz się uzupełnić. Więc woda, czy latem, czy zimą dużo wody musisz wziąć. No i tak jak dzisiaj zauważyłem, nie daj się zwieść. Jeżeli widzisz budynki w niedalekiej odległości, też nie daj się zwieść, bo tak naprawdę droga i szlak jest kręty i one nie są wcale tak blisko, a las nie jest tutaj taki jak w Polsce wcale. Nie jest w ogóle przerzedzony. Istna dzicz, istna dżungla. Więc nie ma szans na przejście go od tak sobie, na przykład tak jak tutaj. Czy w tą stronę. Nie, nie, nie. Nie daj się oszukać. Jeżeli widzisz gdzieś zabudowania z pagórka i tak dalej, że już jest blisko. Musisz iść tam, gdzie prowadzi szlak. Bo inaczej możesz zginąć w przepaści albo w jakiejś, nie wiem, norze dzika wylądować. Także ja myślę, że to już jest koniec dzisiejszej wycieczki. Przede mną już tylko prosta do samochodu. Jakieś 4 km. Jeżeli film Ci się podobał, daj łapkę, zasubskrybuj kanał. I co? Hej przygodo, do następnego razu.
Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.